Myślisz, że Google Ads zadziała jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki? Klikasz Start i liczysz na cud. A tak naprawdę Google Ads to liczby. I jeżeli wiesz, na które patrzeć, to wygrywasz. Zobacz, tutaj mam panel Google Ads i w tym miejscu przy kampanii reklamowej mam informację o koszcie konwersji. Tyle realnie płacisz za jednego klienta. Jeżeli nie śledzisz tego parametru, to grasz w ciemno. Nie musisz być czarodziejem, żeby wygrać Google Ads. Wystarczy tylko znać podstawy. Stworzyłem dlatego kurs Google Ads w pigułce, w którym tłumaczę, jak człowiek człowiekowi w prostych słowach, w jaki sposób stworzyć kampanię reklamową Google Ads od podstaw, która działa i pozyska dla Ciebie nowych klientów. Sprawdź szczegóły, klikając w link w bio.